Dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają.
Szanowni mieszkańcy Sochaczewa, powoli zbliża się do końca 2015 rok. Rok wielkich wydarzeń w naszej ojczyźnie, ale również rok wielkiego, wspaniałego jubileuszu w naszym mieście. 25-lecia istnienia samorządu. Wszyscy widzimy, jak Sochaczew zmienił się przez te 25 lat. Powstało wiele nowych inwestycji. Pływalnia miejska, żłobek miejski, nowe oblicze centrum miasta, nowe oblicze kramnic i wzgórza zamkowego, nowe hale sportowe, kilometry nowych, oświetlonych ulic, kilometry kanalizacji deszczowej, sanitarnej, wodociągów. Wspaniały rozwój społeczeństwa obywatelskiego, przejawiającego się chociażby w działalności organizacji pozarządowych. Szanowni mieszkańcy Sochaczewa, największą wartością jednak, która powstała przez te 25 lat, to wspólnota samorządowa, wspólnota mieszkańców. Tak, to dzięki Wam Sochaczew się rozwija. Dzięki Waszej aktywności, pracowitości, przedsiębiorczości i energii. Wiele jeszcze wyzwań przed nami, ale jestem przekonany, że z tak wspaniałymi mieszkańcami Sochaczew nadal będzie się pięknie rozwijał. Już za kilka dni święta Bożego Narodzenia. Tradycyjnie rozpoczniemy je wieczerzą wigilijną. Przy wigilijnych stołach spotkamy się z naszymi najbliższymi, dzieląc się opłatkiem, składając sobie życzenia, wspólnie śpiewając kolendy, po raz kolejny uzmysłowimy sobie, jak wielką wartością dla nas jest rodzina, ile jej zawdzięczamy, ile też otrzymujemy wsparcia od nich, od naszych najbliższych każdego dnia. Dlatego, drodzy mieszkańcy Sochaczewa, życzę Wam, aby te zbliżające się święta Bożego Narodzenia upłynęły Wam w atmosferze wzajemnego szacunku i życzliwości. Życzę Wam, żeby nowonarodzony Pan Jezus otoczył opieką Was, Wasze rodziny, nasze miasto i naszą ukochaną ojczyznę. Wspaniałych, rodzinnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego nowego 2016 roku życzę Wam z całego serca.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.